Cześć, ja się nazywam Natalia Knopek i dzisiaj przeprowadzę Cię przez sekwencję powitań słońca. To są te powitania słońca zwane czasami powitaniami słońca z Rishikesh. One pochodzą bardziej z tej jogi klasycznej. Wiem, że bardzo niewiele osób w Polsce je praktykuje, bardzo niewiele osób je zna, ponieważ często pytam o to na warsztatach i okazuje się, że jest to dla Was nowość. Dlatego w poprzednim filmie znajdziesz wszystkie pozycje z tej sekwencji dokładnie omówione, wraz ze wszystkimi błędami, ze wszystkimi elementami, na które trzeba zwrócić uwagę. Także jeżeli ta sekwencja nie jest Ci znana, to odsyłam Cię do tego poprzedniego filmu. W tym filmie skupimy się już tylko i wyłącznie na praktyce. Ja przeprowadzę Cię przez osiem takich powitań, przez osiem takich cykli, to zrobimy sobie razem. A Ty działasz sobie na tyle, na ile możesz. Być może jesteś osobą początkującą i zechcesz sobie zrobić dwa albo cztery takie powtórzenia. Być może razem ze mną zrobisz takich powtórzeń osiem. A może być też tak, że zechcesz sobie to wszystko dalej kontynuować. Ja celowo robię tylko osiem tych powitań, tak żeby tak jakby wdrożyć Cię w ten rytm, wdrożyć Cię w tę sekwencję. A ważne jest dla mnie to, żebyś praktykował, praktykowała w swoim własnym rytmie, w zgodzie ze swoim własnym oddechem. Więc nie sugeruj się tym, co i jak ja teraz tutaj odliczam. Zrób, być może jeżeli chcesz, zrób ze mną te osiem powitań, a później kontynuuj sobie w swoim własnym tempie. I oczywiście bardzo zachęcam do tego, żebyś pewnego pięknego dnia zechciał, zechciała zrobić sobie aż sto osiem takich powitań. O tym, dlaczego sto osiem, napiszę na moim blogu, tak żeby to wszystko było dla Ciebie jasne i klarowne. Mówiąc w takim telegraficznym skrócie, sto osiem to jest taka magiczna liczba, o której często się mówi, że ona jest takim jakby symbolem nieskończoności. Właśnie dlatego wszystkie takie na przykład male, które pewnie udało Ci się gdzieś już widzieć, one zawsze mają sto osiem takich koralików. Do odliczania takich stu ośmiu powitań słońca nie używamy oczywiście takiej mali, odliczamy sobie wszystko w naszych głowach. I ja już teraz zapraszam Cię do tej wspólnej praktyki i tak jak mówiłam, dzisiaj zrobimy sobie osiem takich powitań słońca. Tutaj w tym filmie nie będę już omawiała spraw technicznych, więc jeżeli jest coś, co jest dla Ciebie niejasne, polecam ten poprzedni filmik. Tutaj będę tylko odliczała kolejne powitania słońca i będę też mówiła, kiedy jest wdech, kiedy jest wydech. Całą resztę, jeżeli masz jakieś pytania, zastrzeżenia, coś, czego coś Cię dziwi, odsyłam do tego poprzedniego filmu. Także spokojnie sobie już zaczniemy. Znajdź sobie miejsce dla siebie na początku swojej maty, stań wygodnie na początku swojej maty. Znów ustaw sobie miednicę, podciągnij dół brzucha w górę, wyciągnij mostek do przodu, opuść łopatki w dół wzdłuż swojego kręgosłupa. Wyciągnij sobie jeszcze czubek głowy w górę w stronę sufitu.
Weź głęboki, długi, spokojny wdech i wydech. Być może masz teraz jakąś myśl lub intencję, z którą chcesz sobie pracować podczas tych powitań słońca. Daj sobie czas na to, żeby spokojnie ją teraz przywołać. Weź jeszcze jeden spokojny, długi wdech. I na wydechu połącz już dłonie na mostku. Zaczynamy. Spokojnie na wdechu wyciągnij się w górę. I na wydechu odłóż dłonie na wysokości swoich stóp. Spokojnie wdech, lewa tył, lewe kolano na macie. Spójrz w stronę sufitu. I wydech, odepchnij się, przejdź do pozycji góry. Spokojny, długi wdech. I wydech, kolana, broda, mostek na macie. Spokojnie wdech, wyciągnij się w kobrze. I wydech. Wdech, lewa przód. I wydech. Spokojnie wdech, wróć w górę. I wydech, jeden. Spokojnie wdech, góra. I wydech. Wdech, prawa tył. I wydech. Pamiętaj o tym, żeby połączyć stopy. Spokojny, długi wdech. I wydech, kolana, broda, mostek na macie. Spokojnie wdech, góra. I wydech. Wdech, prawa przód. I wydech. Spokojnie wdech, wróć w górę. I wydech. Dwa. I kontynuujemy trzeci raz. Wdech, góra. I wydech. Spokojnie wdech, lewa tył. I wydech. Połącz stopy. Spokojny, długi wdech. I wydech, kolana, broda, mostek na macie. Spokojnie wdech, wyciągnij się w pozycji kobry. I wydech.
Spokojnie wdech, lewa przód i wydech. I raz jeszcze wdech, wróć szerokim łukiem w górę i wydech. Trzy. I od razu cztery. Wdech góra i wydech szeroko w stronę swoich stóp. Spokojnie wdech prawa tył i wydech. Spokojny, długi wdech, połącz stopy i wydech, kolana, broda, mostek na macie. Spokojnie wdech, pozycja kobry i wydech. Od razu wdech prawa przód i wydech. I spokojnie wdech, wracasz w górę i wydech. Cztery. I od razu wdech góra i wydech. Spokojnie wdech lewa tył i wydech. Połącz stopy. Weź spokojny, długi wdech i wydech. Kolana, broda, mostek na macie. Spokojny wdech, wyciągnij się w kobrze i wydech. Spokojny wdech, lewa przód i wydech. Spokojny wdech, wróć w górę i wydech. Pięć. I od razu szósty raz wdech, góra i wydech. Spokojny wdech, prawa tył i wydech. Połącz stopy. Weź głęboki, długi wdech i wydech. Kolana, broda, mostek na macie. Spokojny wdech, kobra i wydech. Powoli wdech, prawa przód i wydech. I od razu wdech, góra. Wróć do pozycji stojącej i wydech. Sześć. I jeszcze raz od razu siedem. Wdech, góra i wydech. Spokojnie wdech, lewa tył I wydech. Weź głęboki, długi wdech, połącz stopy. I wydech, kolana, broda, mostek na macie. Spokojny wdech, kobra. I wydech. Od razu spokojnie wdech, lewa przód. I wydech. Spokojnie wdech, wróć w górę. I wydech, siedem. I od razu wdech, osiem. I wydech. Spokojnie wdech, prawa tył. I wydech. Weź głęboki, długi wdech, stopy są połączone. I wydech, kolana, broda, mostek na macie. Spokojnie wdech, wyciągnij się w kobrze. I wydech. I od razu wdech, prawa przód. I wydech. Spokojnie na wdechu wróć w górę. I wydech, połącz dłonie na mostku. Ósme powtórzenie. Zrobiliśmy sobie dzisiaj osiem takich powtórzeń. Dalej możesz sobie kontynuować w swoim własnym tempie, ze swoim, w zgodzie ze swoim własnym oddechem. Możesz sobie codziennie zwiększać ilość takich powtórzeń, tak żeby dochodzić do coraz większej takiej płynności w ciele, coraz takiego spokojniejszego oddechu, coraz większej siły w swoim ciele. I pamiętaj, że to, co ja tutaj pokazałam, to jest takie, powiedzmy, średnie tempo. Możesz przenieść się w stronę takiego bardziej rytualnego podejścia i robić to jeszcze dużo wolniej, robić jeszcze dłuższe, głębsze oddechy, jeszcze bardziej płynne te przejścia. Możesz również pójść w stronę takiej bardziej fizycznej wytrzymałości, takiej większej siły w ciele i możesz wykonywać je jeszcze zdecydowanie szybciej. To jest wszystko kwestia Twojego własnego wyboru. Właśnie dlatego pokazuję tutaj tylko osiem takich powitań, żebyś mógł, mogła kontynuować to sobie w swoim własnym tempie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia niedługo.